Nie lubię takich podziałów na wady i zalety. Nie lubię takich zadań, jak na przykład czasami się gdzieś słyszy: wymień swoje wady albo wymień swoje zalety, jak możesz zalety wzmocnić, a wady usunąć. Nie lubię tego, wiecie? Bo uważam, że to jest takie błędne podejście do siebie. Tak jakby w nas było coś niewystarczającego, niewłaściwego, coś, co byśmy musieli zmieniać. A tak naprawdę każdy z nas, taki jaki jest, jest indywidualny i jest w jakiś sposób wyjątkowy. I dla przykładu, mam klienta, który ma autyzm. Wiem, że są różne stopnie autyzmu. On nie ma aż tak silnego poziomu. Nie znam się na autyzmie, ale wiem, że jakby jest w stanie normalnie funkcjonować i ja, widząc go jako dorosłego człowieka, w życiu bym nie poznała, że jakby gdzieś tam coś jest nie tak, że jak ma jakąś wadę, tak. Natomiast on mówi, że oczywiście musiał dużo pracy włożyć w to, żeby przystosować się i nauczyć się pewnych rzeczy, które są społecznie normalne. Natomiast jego supermocą jest to, że widzi człowieka i potrafi powiedzieć o nim, co ta osoba na przykład czuje, jakie miała traumy, jakie miała relacje z matką, z ojcem, co się tam działo w dzieciństwie, jaka jest naprawdę, co myśli o sobie, czy siebie akceptuje i tak dalej, i tak dalej. Jakby uważam, że to jest supermoc, tak? Mam klientkę, która ma ADHD. I sama o sobie mówi, że ma takie momenty w życiu, kiedy lęki i depresje powodują, że nie może wstać z łóżka, tak? Bo tam jest problem z dopaminą, tak? W ADHD, w szlakach dopaminowych, ale za to mówi, że może się nauczyć wszystkiego. Że jest w stanie przeczytać książkę od deski do deski i zapamiętać z niej prawie wszystko. I znam mnóstwo osób, które gdzieś tam oceniłyby się w kontekście wady, na przykład autyzm czy ADHD, ale tak naprawdę to każdą wadę można przerodzić w niesamowity sukces i supermoc. I uważam, że to jest w nas najpiękniejsze, że mamy te supermoce, że jesteśmy w jakimś kontekście wyjątkowi, tak? Ja od dziecka też jakby słyszałam o wielu rzeczach w sobie, że są niefajne, albo że w wielu rzeczach się wyróżniam, w których nie powinnam się wyróżniać. Na przykład moja potrzeba wiedzy była tak duża, że ja bardzo z różnych stron się uczyłam, a tak naprawdę nie uczyłam się tego, co było aktualnie potrzebne. Typu na przykład, wiecie, szkoła, nie? <laughs> Czyli to, co było moim takim psim obowiązkiem jako dziecko, mnie to nie interesowało, a ja się uczyłam mnóstwa innych i byłam ciekawa w różnych innych aspektach, ale społecznie było to uważane za coś złego, że interesuję się tym, co jest niepotrzebne. O, na takiej zasadzie, nie? Albo ja jestem bardzo głośna. Jeżeli znacie mnie prywatnie, to wiecie, <laughs> że mnie najpierw Słychać? Potem widać moje roztrzepane włosy, a potem dopiero gdzieś tam mnie zauważycie. I to mówią wszyscy moi znajomi, że mnie najpierw słychać. Ja zawsze byłam głośna. Zawsze. I z jednej strony gdzieś tam byłam spychana, że kurde, Daria, ty jesteś taka głośna, jesteś taka głośna, wszędzie cię słychać, tak? Ale z drugiej strony ja uważam, że dzięki temu pracuję w takim biznesie, jakim pracuję, rozwijam się w takim kontekście, jak się rozwijam i jest to olbrzymią wadą na tej płaszczyźnie, przepraszam, olbrzymią zaletą na tej płaszczyźnie, tak? Więc nie lubię takiego podziału, że to jest twoją zaletą i to jest super, a to i to i to i to powinnaś zmienić. Co innego i to, nad czym powinniśmy pracować, to jest to, że na przykład mamy złe zdanie o sobie, nie akceptujemy się, chcemy być idealni, ale idealni nie w kontekście tego, żeby pracować nad tym, nad czym nam zależy, tylko idealni w kontekście dopasowania się do norm społecznych, typu na przykład muszę mieć idealnie posprzątany dom, muszę mieć, nie wiem, moje dzieci muszę udowodnić wszystkim, że są mądre, więc ja muszę odrabiać prace domowe za nich i wszystko robić, ogarniać w szkole za nich, tak? Że muszę pokazać na zewnątrz, że mam idealną relację, że muszę mieć, nie wiem, ubrania i te wszystkie loga i metki mają być widoczne, bo mają być idealne, tak? Mam mieć idealnie, nie wiem, zrobione włosy. Ja jak przeglądam swoje filmy to na moim kanale, to moje włosy w ogóle żyją swoim życiem i na każdym filmie są zupełnie inne. No ja też mam codziennie inny humor. I no tak jest, nie? Ale my chcemy być właśnie idealni i bardzo mocno naciskamy na siebie, na tą idealność w kontekście tego, żebyśmy na zewnątrz pokazali ludziom, że wszystko ogarniamy. A tak naprawdę dopierdzielamy sobie, mamy wyrzuty sumienia, nie potrafimy się niczym cieszyć, bo my ciągle skupiamy się na tym, czego nie mamy, albo nad czym powinniśmy pracować, ale nie to, co nas interesuje, nie to, co nas jara, nie to, co sprawia, że czujemy flow albo że jesteśmy szczęśliwi, tylko pracować nad tym, co społecznie jest uważane za dobre i konieczne, tak? I jakie to jest okrutne. Jakie to jest okrutne, że my bardziej zależy nam na tym, żeby inni ludzie nas postrzegali jako tych super, niż sami siebie rozwijali w tym, co nas tak naprawdę interesuje. Bo każdy z nas jest inny i każdy z nas jest w tym wyjątkowy w tej inności. I my dążymy za wszelką cenę do tego, żeby być tacy jak inni. Popatrzcie, jakie to jest chore. My za wszelką cenę chcemy być... Palcem się podrapałam, nie? <laughs> Za wszelką cenę chcemy być tacy, jak są inni. Tacy, jak są wszyscy.
I my tą swoją wyjątkowość uważamy za wadę. Jakie to jest okrutne podejście do siebie, powodujące wiele nieakceptacji, powodujące wiele problemów nas samych z samymi sobą. <laughs> Więc to nie jest tak, że mamy jakieś takie wady. Naszą największą wadą jest to, że chcemy być tacy jak inni, chcemy innym udowodnić to, jacy jesteśmy wspaniali i uważamy każdą naszą słabość za coś złego. No i jakby tutaj można też przedobrzyć <laughs> i pójść w stronę osobowości narcystycznej, tak? Natomiast podejrzewam, że narcyzi by raczej tego nie oglądali, dlatego tutaj nie boję się o to, że pójdziemy w stronę narcystyczną, ale o takim zrównoważonym sposobie bycia, czyli to, że okej, akceptuję, jestem głośna, akceptuję to i jakby co może być z tego fajnego? Albo jak można fajnie to wykorzystać, nie? Ja w ogóle tak się śmieję, że najlepszym sposobem na sukces, na rozwinięcie biznesu i na fajne zarobki jest nie to, żeby robić to, co inni robią, ani nie to, żeby wynajdywać koło na nowo, albo żeby mieć jakiś super innowacyjny pomysł. Znaczy to też, ale jakby to jest bardzo dużo pracy kosztuje, żeby się wybić w tym, nie? Natomiast przekuć swoje wady w sukces. Czyli skupić się na swoich takich właśnie wadach, typu, nie wiem, mam autyzm albo ADHD, albo jestem głośna. I co z tym fajnego mogę zrobić? Bo to jest coś, co mnie wyróżnia. Więc może to będzie skutecznym sposobem na to, żeby w jakiś sposób to wykorzystać. Skoro ja już to mam, to jest naturalne, to jest we mnie i to jest charakterystyczne, a to może ja coś z tym zrobię, nie? I to jest super. I to jest naprawdę super. I jak to zmienia obraz ciebie, bo uważasz na przykład, że w czymś tam jesteś jakby wyjątkowo, nie wiem, wyróżniająca się, a to może się okazać twoją największą zaletą. I tak jest. Często to, co chcemy zmienić, na przykład w swoim ciele, okazuje się, że to właśnie było to nasze coś wyjątkowego, co sprawiało, ta nasza niedoskonałość na przykład, co sprawiała, że my byliśmy piękni na swój sposób. Na przykład dużo osób chce się pozbyć, nie wiem, szpary między jedynkami, nie? Moja przyjaciółka najlepsza miała szparę między jedynkami. Ja ją kochałam za to, że ona to miała. I nienawidzę za to, że założyła aparat. <laughs> Bo to było takie wyjątkowe, to było cudowne. A ona za wszelką cenę chciała się tego pozbyć. A to była jej wyjątkowość właśnie, to było w niej tak piękne. I jest wiele rzeczy takich, które mamy w swoim życiu, które chcemy zmienić, a potem okazuje się, że właśnie to sprawiało, że byliśmy piękni i wyjątkowi.
Więc sposobem na to, żeby być gdzieś tam szczęśliwym, jest to, żeby być życzliwym, przyjacielskim w stosunku do siebie i nie dopierdzielać sobie za wszystko, co zrobimy źle, bo jesteśmy tylko ludźmi. Ja uważam, że każdy mój błąd, który popełniłam w życiu, sprawił, że wzrosłam. A każda moja wada jest tym, co sprawiło, że jestem w jakimś sensie wyjątkowa. I to jest piękne. I tego Wam życzę.